Ogólnokształcącym. Jako mieszkaniec Kolna, jako tutaj radny będę wspierał tutaj starania, żeby to halę pobudować, gdyż widzę potrzebę budowy tej hali. Hali, sali, zależy jaka tutaj by wielkość tej hali była, jakie środki na to by były przeznaczone. Wiem, że jest problem, rozmawiałem z, z wieloma nauczycielami wychowania fizycznego, zarówno z szkoły, z gimnazjum, jak i z liceum ogólnokształcącego. Jest taki problem i z rodzicami oczywiście, jest problem taki, że uczniowie na przykład gimnazjum odbywają zajęcia W F u na korytarzach, a jest obok hala lub na basenie i, i hala jest wtedy zajęta przez na przykład grupy ze szkoły liceum ogólnokształcącego lub technikum. Dlatego tutaj jest potrzeba tej hali i powstaje drugi problem z administrowaniem tej hali, bo my jako powiat czynimy duże nakłady na, ten, na tą halę. Około osiemdziesiąt tysięcy jest przeznaczone rocznie na, na tą halę. Nie mamy wpływu na praktycznie na rozdysponowanie tych, tej kwoty. Nie wiemy naprawdę, jaka ta kwota winna do nas wpłynąć. A tutaj jakby powstała ta ewentualnie hala, koszty by spadły na pewno, wie, wie, były, koszty były zupełnie mniejsze i y, można by było czerpać jeszcze korzyści z wynajmu, które by można było prowadzić po godzinach popołudniowych. Dziękuję.
Dziękuję.